Nie, nie, właśnie nie ma.
Nic, bo nie dostałam, nie ma informacji, tak?
Nie, nie było, nie, bo kilka razy właśnie z Piotrem Bernatowiczem i Dariuszem Karłowiczem pisaliśmy właśnie, żeby podali przyczyny i nie podali.
Mhm.
Aha. Czyli obecna władza nie musi nic oficjalnie udokumentować.
Czy to nawet nie władza, bo ja jakby rozmawiam z Zachętą, nie? Czyli z pełniącym obowiązki.
No tak, Zachęta to władza.
Tam wyrzucili dyrektora, więc teraz jest pani, która pełni funkcję dyrektora.
No ale wiadomo, no ona musi jakby konsultować z ministerstwem, prawda?
Ale tak, powołali się najpierw na Sienkiewicza, który po prostu wszystko tam pozamykał, powywalał i teraz idzie do Brukseli zarabiać pieniądze, nie?
A czy jakieś konsekwencje z tego pan później będzie?
No, pewnie finansowe straty, prawda?
Nie, ja wrócę, to znaczy tak, oni mi kupili te podobrazia, bo w ogóle na taki projekt jest pół miliona złotych, żeby zorganizować wystawę, czyli tak, żebym ja
Mhm.
To musi pan w ogóle wszystko, czy nie?
namalował. Nie, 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 nie,
Nie.
Mhm.
nie, nie, to jakieś takie drobnice takie.
Ale taki jakiś grant pan otrzymał, tak?
Nie, nie, nie. To znaczy oni kupili materiały, czyli kupili jakby podobrazia, gdzie miałem namalować obrazy na nich.
Nie. Aha, aha. Mhm.
Kupili mi część farb, ale 1/3 tylko z tego, co tam zamówiłem.
Mhm.
Wynajęli pracownię, w sumie na 2 miesiące chyba, bo już później co tam jeszcze oni zrobili?
A w jakim mieście pracownia?
W Krakowie, w Nowej Hucie, tak w Krakowie. No i tyle, i tyle, nie? No jak gdyby nigdy nic, po prostu bez podania przyczyny, że odwołał. Aha, no jest jakby, że minister zaciągnął jakby opinię środowisk twórczych. Co oczywiście, bo to jak jest konkurs, to środowiska nie mają nic do powiedzenia, prawda?
Mhm.
Mogą oczywiście protestować, pisać, ale jakby to nie jest jakby umocowane prawnie. No, te środowiska, no to jest Anda Rottenberg, cała ta świta taka, która właściwie po 89 roku się usadowiła tam właśnie przy Zachęcie i wszystkie najważniejsze muzea i galerie narodowe to są jakby pod ich...
Mhm.
Obstawione.
Tak.
Tak, ostatnio.
No i teraz ministrem została właśnie pani Hanka Wróblewska, która była 11 lat dyrektorem Zachęty, a wcześniej pracowała też w Zachęcie jako kurator przy Andzie Rottenberg.
Mhm.
I to wszystko te panie po prostu się tak wymieniają. No i teraz znowu
Tak, ostatnio było w hali odlotów, taki program jest i bardzo chwaliła tą wystawę na Biennale, tą ukraińską.
Tak. Powinniście zobaczyć, żeby w sumie...
Nie, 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 to
Nie, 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 nie.
ja Jest nie wchodzi na
To co, dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo, było nam bardzo miło porozmawiać
Dzięki.
Tak.
i tu wymienić się informacjami.
Jesteśmy.
Także jesteśmy bogaci o pewną wiedzę, prawda? No i czekamy na materiał. <laughs>
Proszę wchodzić na naszą fundację, to wtedy będzie.
Z miłą chęcią na pewno zajrzymy.
Dobrze.
Dziękujemy bardzo.
Co, w górę serca, tak?
Dziękujemy. Do widzenia.
Przeciążone. Kolejorz. Trzymajcie się, dzięki.
Do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia.